Piękna, mądra, odważna kobieta. Witaj w Life English z Ewą Helińską. Dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów o naszym polskim akcencie w języku angielskim. Przede wszystkim chciałabym, żebyś wiedziała, że polsko-ponglish tak zwany, czy polski akcent w języku angielskim brzmi uroczo, także niczym się nie krępuj i mów z polskim akcentem. Uważam, że to brzmi fantastycznie i nie masz się zupełnie czego krępować. Jestem pewna, że będziesz zrozumiana na całym świecie, nawet mówiąc z polskim akcentem. Ja niestety swój akcent bardzo szybko straciłam, byłam jeszcze wtedy dzieckiem, także to już nie wróci, ale uważam, że to jest bardzo takie nawet romantyczne mówić z polskim akcentem. Jeżeli jednak chciałabyś trochę popracować i jesteś jedną z takich moich typowych uczennic, to bardzo możliwe, że popełniasz jeden z tych trzech błędów. Jednym z nich jest w czasie przeszłym, gdzie mamy końcówkę ed dodawaną, na przykład do takiego czasownika walked. Walked. Wiadomo, że pisownia jest tam trochę inna. Jak się przysłuchasz dokładnie temu, jak ja wymawiam czasownik walked, to na końcu usłyszysz t, wyraźne t. Pisownia jest inna, ponieważ dodajemy końcówkę ed. Może dlatego bardzo często moi polscy uczniowie, moje polskie uczennice mówią walked, walked. Mówimy walked, talked, knocked, knocked, talked. Tam wszędzie mamy T zamiast ed, a w pisowni jest inaczej. Kolejnym częstym błędem jest niezmienianie. Angielski jest bardzo takim elastycznym językiem, gdzie jeżeli dwa wyrazy są koło siebie, często zmienią swoje wzajemne brzmienie. Tak samo jest z głoskami w wyrazie. Częsta zmiana następuje w czasownikach, gdzie dodajemy s na końcu dla trzeciej osoby pojedynczej w present simple. Na przykład wash, wash face, tak? Myć twarz. Dla trzeciej osoby ten czasownik będzie wyglądał trochę inaczej, bo będzie he washes, he washes, she washes. I tam na końcu mamy wyraźnie z. W pisowni jest s. Warto o tym pamiętać. Kolejnym przykładem może błędów, czy który sprawia nam trudność, to jest sama końcówka ing, ing w czasowniku, którą Polacy wymawiają ing, talking, <laughs> laughing, speaking.
To G na końcu jest raczej nieme. Jeżeli je wymawiamy, to raczej wymawiamy je samym nosem. To jest takie jakby długie N. Talking, sleeping, eating. Możesz nawet położyć sobie palce na nosie i poczuć wibrację, wymawiając takie długie n nosowe zamiast G. Na końcu nie ma G. Ale to są takie moje rady, jeżeli chciałabyś mówić z bardziej brytyjskim akcentem. Ale jeżeli chcesz pozostać przy swoim polskim, wiedz o tym, że jest to urocze. I ja nawet jestem za tym, żeby nie silić się specjalnie i pozostać przy tym, co nasze. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, jest w jakikolwiek sposób przydatny, proszę korzystaj, podawaj dalej, zostaw jakąkolwiek reakcję, może być taka. Zapraszam Cię do Life English z Ewą Helińską na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie. Dziewczyny, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.